I co, i działa?
No,
To nie jest.
Co?
Takie ciężkie?
Co?
W ogóle możemy je zabrać na ten. Tak, one są tam na murku.
Wiesz co, ja tak tutaj o.
Trzeba O, a jak
Ale co to już.
3, 4, dmuchaj, no. I... No to 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Będąc wczoraj w barze pod wywróconym kogutem tutaj niedaleko, czytałem sobie oczywiście książkę niemieckiego, taką jedną. I doszedł do mnie się taki osobnik o obliczu plugawym, płaskim czole jak naleśnik i świrujących oczkach i spożywał alkohol bez umiaru i coś tam bełkotał. I za czym spadł ze stołka, zostawił był po sobie tę oto kartkę. Ja ją znalazłem i na tej kartce pisze, to znaczy jest napisane bardziej. Jest tu napisane tak. Wieś Bądze 28 maja 1976 roku. Moi drodzy potomkowie, zanim wydam ostatnie tchnienie, a aniołowie niebiescy zaniosą mą duszę tam, gdzie uznałem za stosowne, chcę powierzyć wam moją największą tajemnicę. Do dziś jestem w posiadaniu zbiorów doktora Gottlieba. Części, dodam, najcenniejszej. Ten głupiec Krostek myślał, że oddałem mu swoją część, aby wpadła ona w łapy niewidzialnych.
Krostek myślał, że jest sprytny, a tymczasem był z nas najgłupszy. Tylko dlatego wzięliśmy go z Makulskim do spółki, że miał traktor. Dałem mu stertę makulatury, a zbiory sobie schowałem. Ten list dotrze do waszych rąk dokładnie za 40 lat. Czy okażecie się godni i na tyle mądrzy, aby odszukać skarb, który wam pozostawiłem? Wasz pradziad Wągrowski. Postscriptum. Pierwszą wskazówkę otrzymacie od urodziwej kobiety, która często zmienia skalpy.
Panna Monika.
I gra się zaczyna. Gra się zaczyna. No jak myślicie, kto to jest?
No a kto to? No, pani, która zmienia skalpy i nie tylko w książce.
To prawda.
Biała skła o podwójnym języku.
To teraz możecie wstać, przygotować się do gry i uwaga.
Żeby uzyskać następną wskazówkę, musicie odpowiedzieć na pytanie.
Okej.
Według jakiej książki odbywa się nasz zlot?
Pan samochodzik i niewidzialny.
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 To wszyscy wiedzą, bardzo ładnie. No to mogę wam chyba udzielić wskazówki. Następny list znajduje się tam, gdzie piłka do celu leci.
Bramka. Szybko, Michał.
No kto pierwszy znajdzie list?
No to biegnij, szukaj. Wskazówka będzie.
Teraz to już nie ma co to wiesz.
Tylko szukamy tak, żeby nic nie demolować ludziom, nie? One są tak schowane, że nie trzeba nic odrywać, przestawiać. Nie, samochód nie przeszkadza.
Mam.
Brawo, Dominik! Brawo, Wiewiórka!
Tu był.
Jest drugi list.
Mama będzie czytać.
Proszę, przeczytam.
Czekaj, mama. Ja odwinę.
Chcesz przeczytać sam? Dobrze. Pokaż, czy jest dwójeczka. Jest list numer 2.
Jest dwójeczka.
Dobrze. Uwaga! Zadanie dla każdego z Was.
No.
Stańcie tu przede mną. Zobaczymy Waszą sprawność. Sprawdzimy. Wszyscy zrobicie po 15 przysiadów. Ja liczę. Uwaga. 1, 2, 3, 4, równo 5, 13, 14, 15. Brawo.
Ja zrobiłem 17.
Myślę, że zasłużyliście na następną wskazówkę.
Oj, sorry.
Następny list jest tam, gdzie lubimy jeść kaszankę na grillu zrobioną i stamtąd podziwiać ogródek.
Skórą.
Pomysł dobry. Z drugiej strony.
Nie, nie, nie.
Pewno wiadomo, że
Ej, uwaga, uwaga, żeby nie spadło.
Co?
To jest karny.
Mam.
Brawo, Mateusz, a Dominik był tak blisko.
Ja też byłem tak blisko.
Mały było.
Dobra, Mateusz, przeczytaj, co trzeba zrobić. Najpierw zadanie, bez wskazówki. Albo ja wam przeczytam. Krzyknijcie 3 razy głośno: Wiwat pan samochodzik.
Wiwat pan samochodzik! Wiwat pan samochodzik! Wiwat pan samochodzik!
Zaliczone zadanie? Tak. Dobra. To uwaga. Następny list jest tam, gdzie codziennie rano jemy śniadanie.
Ja jem śniadanie na górze.
A tu Mateusz, gdzie oni jedzą śniadanie?
To będzie chyba dość proste, bo jest mały obszar.
Ja znalazłem.
Mówię, to wiecie.
Mateusz zaraz błyskawicznie. Nie ma. Ale słuchajcie, teraz się musicie skupić. Bo zadanie jest takie.
Jakie
Robert, słuchasz? Zadanie jest takie. Powiedzcie, jakimi środkami transportu poruszaliśmy się podczas zlotu.
Kajak.
Kajak, samochód i kuter.
I kuter. I jeszcze coś było.
Czy to na pewno wszystko według was? No, chłopaki! No czym jeszcze?
Ja nie płynąłem, to nie ma, to nie wiem.
Co robiliście?
No, związane też z podróżą na wyspę.
No.
Łódką!
No brawo! A nikt z was łódką nie płynął.
Żebym nie domyślił.
I teraz następny list znajduje się przy właśnie takiej podobnej łódce.
To jest w pobliżu, niekoniecznie w łódce samej.
Koło łódki.
No,
ale nie musi być w łódce.
Nie musi
No nie musi, ale może. Może być w łódce, może być obok łódki.
Jak nie ma, jak musi być.
Jeszcze nie zajrzeliście.
A tu co?
To po tym sprawdzałem, nie ma. Tylko naboje odstrzelone. A coś podnosi? Ale to raczej by nie było. To jest za ciężkie, to raczej nie ma.
Jest!
A, brawo, Bartek, brawo!
Ja chciałem z drugiej strony.
To co, wymieńcie, słuchajcie, zadanie, wymieńcie niki, czyli takie pseudonimy, wiecie co to jest?
No tak.
Wszystkich osób obecnych na zlocie.
Iwon, Myszy Królik,
Ale poczekaj, niech teraz ktoś inny. Dobra, wystarczy.
Bianka, Tomaszka, Nil, Milady, po prostu Adam, Johnny, Ania,
Panna Monika.
Wiewiórka!
Panna Monika, Wiewiórka, Sokole Oko, Wilhelm Tell,
Wiewiórka.
Robert.
Zapomnieli o jednym.
Jeszcze o jednej osobie.
No. Czesio, brawo!
I jeszcze niepełne, bo Czesio jeden.
Jeden, no właśnie.
Zaliczone?
Czesio pierwszy.
Nikogo nie pominęli?
A jest z kropką? Nie. No, to nie, to jest Czesio jeden.
Dobrze.
Ja
I teraz uważajcie, teraz słuchajcie.
Daj tacie, daj tacie.
Słuchajcie. Następny list ma pewna osoba. Jest to ktoś, kto nosi brodę i lubi badać stare papieżyska.
Tomaszka.
Prosta sprawa, bo jestem jedyną osobą noszącą brodę.
Nie, i mój tata.
Nie.
Czesio ma.
I mój tata.
Czesio ma. Johnny ma na pewno.
Każdy ma brodę, tylko ma mieć.
Mówiłem, że Tomaszka.
Dokładnie.
No dobrze.
Każdy ma brodę.
No to słuchajcie, co teraz Tomaszek wam powie.
Byłeś skrzynką? Wiedziałeś, że jesteś skrzynką?
Najpierw zadanie, tak?
Najpierw
Moje zadanie jest takie. Macie wymienić imiona 5 harcerzy występujących w książkach o panu samochodniku.
Imiona. Imiona.
Jak imiona?
To jest, no, niki, pseudonimy.
Niki.
Pseudonimy.
Wilhelm Tell, Sokola Oko, Wiewiórka.
Tak.
Kto tam jeszcze był?
Właśnie.
No taki Damską urodę miał.
Na by.
Borówka.
No, 4.
Borówka był.
Jeszcze jeden. Jeszcze był taki, który miał damską urodę.
I też na
Od imienia dziewczęcego
Też na jak? Na B?
Nie Beata.
No to powiedzmy, że akurat się jeszcze nie odbył dotyczącej tej części.
Aha, no właśnie.
Odbył się.
Odbył się.
Odbył się, ale my nie
No, to imię się przewijało.
I nawet jeden z was grał tą rolę tej osoby.
No to pewnie Mateusz.
Może być
Nie Beata. To
Na tym, na mapie.
Odpowiem w takim razie to
Na mapie.
Baśka!
Wiedziałem, że powinniście wiedzieć.
A Baśka miała...
Ale to co, zaliczone czy nie?
W tej sytuacji zaliczone.
Dobra, to uważajcie teraz, słuchajcie.
Nie.
Przeczytam.
Okulary jak okulary, ale łapki
No słuchajcie, słuchajcie.
Następnego listu szukajcie tam, gdzie byliście świadkami tego, jak toczono bój o pewną grę ufle.
A dosyć wysoko czy dosyć nisko?
No na razie szukajcie, jak nie będziecie mogli znaleźć, to wtedy wam dopiero podpowiem.
Czyli wątpię.
Wątpię, nie ma.
Ma ktoś światło?
Dobra, Bartek znalazł.
Gdzie to? A gdzie to znalazłem?
Tam pod stołem. Dobra, Bartek znalazł. Proszę.
Znalazłem. Kolejny. Drugi. Dobrze mi idzie.
Są? No to słuchajcie, mam dla was dwie wiadomości. Jedną dobrą i drugą jeszcze lepszą.
A, dobra.
Dobra to taka, że to już jest ostatni list, czyli wszystkie już odnaleźliście. A ostatnie zadanie jest takie.
Wykrzyknijcie 3 razy hip hip hura na cześć organizatora naszego zlotu, czyli Czesia.
Hip hip hura! Hip hip hura! Hip hip hura! Hura! Hura!
Co więcej, ja wam zaliczam, nie? Ale im jeszcze nie zaliczam. Teraz wszyscy na cześć Czesia. Hip
hip hura! Hip hip hura! Hip hip hura! Hura! Hura!
Aleście mnie zawstydzili, no.
I słuchajcie, jeszcze lepsza wiadomość. Teraz droga poprowadzi was już po skarb pradziadka Wągrowskiego. A skarbu szukajcie, jak myślicie gdzie?
O Jezus, nie wiem, nie.
Skarbu szukajcie nad jeziorem. Tylko uwaga na drodze!
Szybko, Michał!
O panie, jak biegną!
O, ja chyba wiem gdzie jest. No proszę. Słucham.
No szukajcie, szukajcie. Brawo!
Dominik! Dominik, znalazłeś! Tylko trzeba było...
Skrzynka Makulskiego.
Bierzemy tam do wszystkich.
Żelazna skrzynia.
Trzymaj, trzymaj.
No brawo! A najgorsze jest to, że ja to widziałem i tego nie zebrałem. No ja też.
Myślałem, że to nie skarb.
Teraz sobie tu ładnie na tym stoliku koło pani Ani otwórzcie i to jest wszystko dla was.
Jakie to nie fair. Mama, czemu takie stare pudełko?
Wow!
To jest najlepsze, Bartek.
No nie.
Tu dla wszystkich po jednym orzeszku.
Nie wystarczy.
No patrzcie, ja myślałam, że tam będą stare egzemplarze Mazura.
No właśnie.
Katechizm Seklucjana. Co to ma być?
Też bym to chciał sprzedać.
To ktoś chyba obrobił tę skrzynkę.
Chyba tak.
Panna Monika myślała, że tam będzie
Też bym chciałem to stare papierowo mnie sprzedać, bo miał kasę.
Każdy po jednym.
Podzieliliście się?
No chłopaki, ale macie jeszcze jedno zadanie, zanim spożyjecie te dary. Trzeba też jedno hip hip hura na cześć kogo?
Mamy.
Organizatora konkursu.
Znaczy Iwon.
Bo inaczej nie zaliczymy, tak? No więc... Ale tak.
No, chłopaki, no.
Hip, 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 hura! Hip, hip, hura! Hip, hip, hura! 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 Ja nawet tego nie mówiłem, ale dobra.
Płyta się zacięła.
Dziękuję, cieszę się. A dobrze się bawiliście?
Nie! Tak,
To było świetne.
Kłamią.
Dobrze się bawiliście? Nie.
To oddawać, oddawać.
Nie oddawajcie przypadkiem.
Jak się dobrze nie bawiliście?
Nie, nie.
Ja się
Chociaż żelki niech oddam.
Właśnie.
Się
Bartek, ale żelkami proszę. Otwórz wszystkich.